Zobaczcie, miałem zrobić takie spłaszczenie tutaj, żeby kluczem dokręcać, nie? Ale nie bardzo chciałem na podzielnicy, bo tam raz, że tam zimno, a dwa, dużo ustawiania i tam zagracone przy maszynie. Jak to zrobić w imadle bez podzielnicy? Jak ja to zrobiłem? Pierwszą stronę złapałem, dokręciłem, ustawiłem równo na tej kostce, tu na dole. Zmierzyłem sobie głębokość tutaj, ile tu jest i przefrezowałem. No i jest ok. A drugą stronę to już miałem trochę więcej zachodu. Podłożyłem sobie imak, podłożyłem sobie taką piramidkę, bo już miałem bazę tą wcześniej zrobioną. No i powiem wam, że ustawiłem później tą odpowiednią odległość od krawędzi szczęki do końca tej tulejki. No i przefrezowałem, sprawdzałem grubość suwmiarką. No i pokażę wam, jak to fajnie wyszło. Zobaczcie, widzicie? O. A teraz jeszcze, żeby było ciekawiej, to prawie idealna równoległość. Minimalnie jest, minimalnie, ale tego nie zobaczycie, jak nie weźmiecie suwmiarki. Minimalnie może tam parę setek jest tu z tej strony grubiej. O, z tej strony co trzymam. Ale to będzie tylko pod klucz raz przykręcone. Ważniejsze jest, żeby było, ale i wyglądało. No ale wygląda nieźle. A teraz ciekawostka. Zobaczcie, jakim małym frezem frezowałem. Dlatego, żeby było bezpiecznie, żeby mi tego nie wyrwało i żeby tego nie uszkodziło, bo już to była ostatnia czynność, ostatnia operacja. To sfrezowanie. To jest frez Pi5, a tu potrzebowałem wciąć się na głębokość 4 mm. Znaczy, ze średnicy było trzeba zebrać 3 mm, a na głębokość tego kanałka, no znaczy kanałka, długość tego spłaszczenia 4 mm, o tak. No i widzicie, trzeba sobie radzić bez przyrządów. Wtedy to się nazywa prawdziwa sztuka. Dziękuję, pozdrawiam.